Cześć. Wiecie, muszę się przyznać, że po przeczytaniu dzisiejszej Ewangelii, no, czułem, że nie za bardzo ją rozumiem, że yy, nie za bardzo wiem, w jaki sposób mam ją skomentować, yy, że nie za bardzo wiem, co Pan Bóg chce do, do mnie prze- powiedzieć przez tą Ewangelię, a taki mam zwyczaj, że te komentarze chciałbym właśnie dzielić się tym, co Pan Bóg do mnie mówi. I przyznam się wam, że czytałem różnego rodzaju komentarze i nie za bardzo czułem, że właśnie to Pan Bóg chce do mnie powiedzieć. I wtedy, kiedy tak taki byłem bezradny i, i zastanawiałem się naprawdę, no ktoś tego słucha, chciałbym, Panie Boże, coś powiedzieć i co Ty chcesz do mnie powiedzieć? Wiecie, kiedy już nie wiedziałem naprawdę, co mam zrobić, to wtedy zobaczyłem taki obraz yy, dziecka, które nie jest za duże i widzi innych, inną grupę dzieci i w tej grupie dzieci e, chłopcy, dziewczynki obkrzykują młodszego chłopca, e, właśnie jakoś tak, nie wiem, czy go bijąc, czy przezywając, w każdym razie bardzo są niesprawiedliwi wobec niego. I to małe dziecko, które stoi na zewnątrz, podchodzi do nich, do tej grupy większych dzieci i mówi: słuchajcie, ale dlaczego wy tak robicie? Przecież wy jesteście niesprawiedliwi, jest was tylu, a ono jest, te, to dziecko jest samo. Jak możecie krzyczeć? Przecież ono jest od was słabsze. Mm, I sobie zapytałem, ale zaraz, ale dlaczego ta Ewangelia ma opowiadać o takiej sytuacji? No właśnie, bo w dzisiejszej Ewangelii Pan Jezus mówi, ktokolwiek przyzna się przed ludźmi do mnie, do tego przyznam się ja. Kto się mnie zaprze, tego zaprę się i ja. Wiecie, to nie jest tak, że my do Pana Jezusa to się przyznajemy tylko mówiąc, kocham Pana Jezusa, modląc się, podnosząc w górę ręce. Tak naprawdę my przyznajemy się do Pana Jezusa każdego dnia, żyjąc zgodnie z tym, czego On nauczał. Prawda? Jeżeli On bronił słabszych, to jeżeli my bronimy słabszych, to przyznajemy się do Pana Jezusa. Jeżeli On odwiedzał chorych i tych, którzy się źle mają, i my odwiedzamy chorych i poświęcamy im swój czas, to przyznajemy się do Pana Jezusa. Jeżeli jesteśmy uczciwi, to przyznajemy się do Pana Jezusa. Jeżeli zwracamy komuś uwagę i prosimy go, żeby nie kłamał, to przyznajemy się do Pana Jezusa. Jeżeli sami przyznajemy się do naszego grzechu, do naszego kłamstwa, przyznajemy się do Pana Jezusa. Czyli wiecie, nie tylko trąbiąc dookoła siebie, mówiąc wszystkim, że ja wierzę w Pana Jezusa, ale może przede wszystkim żyjąc tak, jak On by tego chciał. Rozmawiając z tymi, z którymi może nikt nie chce porozmawiać, bo Pan Jezus tak robił.
Będąc uczciwymi, tak jak powiedziałem, będąc fair, będąc też przyjacielskimi, także z tymi, którzy może nie do końca są naszymi przyjaciółmi. Myślę sobie, że to był taki obraz, który uspokoił mnie, że dokładnie tak jest. Ja bym chciał żyć tak w życiu, żeby jak ludzie będą na mnie patrzeć, to powiedzą, komu on ufa, w kogo on wierzy. Chciałbym, żeby tak było. Zapewne tak nie jest zawsze, ale chciałbym bardzo, żeby tak było i życzę wam tego, żeby ludzie, jak będą na was patrzyli, żeby będą patrzyli na wasze zachowanie, to tak naprawdę będą widzieli, że wy całym swoim życiem przyznajecie się do tego, którego kochacie i który was ukochał, oddał za was swoje życie. Dobrej soboty, dobrego odpoczynku, jakże zasłużonego w ten październikowy dzień. Trzymajcie się.